Ależ to brzmi. Dobra, mamy tutaj Mercedesa C-klasy dwa tysiące drugi rok. Co będziemy robić? Będziemy robić e, sprężynę tutaj na amortyzatorze, bo jest gdzieś podobnie pęknięta, i wymieniać te dwie lampy, bo aim jest nie tak jak trzeba. Próbował tutaj e, mój jeden z kolegów to e, polerką ściągnąć, ale no nie dało takiego rezultatu, jakiego powinno. Więc będziemy je wymieniać. E, używki tutaj wjadą. Tutaj wam pokażę od tej strony tego Mercedesa. Tutaj ten e, zip musimy ściągnąć, żeby odciągnąć e, ten plastik. Tutaj te dwie śruby odkręcić. Widzicie? I jedną śrubę tutaj odkręcić. A na górze jest e, poduszka na jedną nakrętkę. Jeszcze zapomniałem tutaj, że o łączniku oczywiście stabilizatora, nie? <laughs> Znaczy jak go nie odkręcimy, to nigdzie nie wyciągniemy tego amortyzatora. No i dobra, amortyzator już jest wolny. Tutaj widzicie, z tych dwóch śrub jest odkręcony. <clears throat> Tutaj odkręcony, tutaj y, ściągnąłem y, ten plastik, on i tak tutaj jest ułamany. No ale to nic nie poradzimy. Y, stabilizator, łącznik stabilizatora wykręcony. No i on już jest nam tutaj wolny. Teraz odkręcimy go z poduchy od góry i powinien wyjść. No tak, tutaj jest od góry ta poduszka. Wchodzi tak, opa. Siopa. Widzicie? Dobra, wydostałem już amortyzatora, ale no jednak nie obeszło się bez wyciągnięcia tutaj tego nadkola. Przynajmniej jednej części, bo to jest taki dosyć duży kielich. Myślałem, że mi przejdzie, ale mi nie przeszedł, więc musiałem to szybko ściągnąć. No i oczywiście tutaj się dwa pourywały. Nie wiem, głupie strasznie rozwiązanie. Czy to się dostaje woda cały czas, przecież to koroduje i... No nic, coś wymyślimy przy zakładaniu. Idę ściągać sprężynę. Pokażę, co mi się nie podoba. Tutaj co mi się nie podoba, to jest już to, że tu są takie piny były lokalizacyjne i już są zmiażdżone. To źle założył po prostu poprzednim razem, a muszę to teraz ładnie jakoś wyczyścić, bo tam jest w środku taka nakrętka z dwoma ząbkami po bokach i ta nakrętka tak naprawdę trzyma to. Żeby to wykręcić, bo czasami jest tak, że poduszką mogę to wykręcić, nie? Ale teraz się trzyma, ale spróbuję tak, spróbuję to jakiegoś imbusa zblokować i spróbować to wykręcić, choć nie wiem, bo tutaj te zęby są tak zmiażdżone, że będą mi blokować. Ale zaraz spróbuję i najwyżej wam powiem. Dobra, co ja tutaj wymyśliłem? Powiem wam tak, no nie da rady tego. Tutaj ktoś tak zepsuł to, po prostu nie spojrzał na to i źle to zamontował i tu są takie zęby i on je tak zmiażdżył, że tą nakrętkę, taką malutką, zaraz wam pokażę jak wyciągnę, to nie da rady wyciągnąć. Więc na co ja wpadłem? E, blokuję sobie tutaj e, poduszkę i wkręcam po prostu e, amortyzator. No i tutaj mamy przyczynę, dlaczego wymieniamy. Jednak jest pęknięta.
Tutaj ta sprężyna, no a tutaj tak jak mówiłem wam wcześniej, tutaj jest tak zmiażdżone te dwa piny, że zmiażdżyło mi tą nakrętkę, nie mogłem wykręcić tą nakrętki. Ona ma tutaj takie dwa ząbki i ją się e, powinno wykręcać, więc nie dałem rady, więc sobie zblokowałem tutaj poduszkę i po prostu wkręcałem amortyzator. Jak wkręcałem amortyzator, no to to tak jak to mi się wykręcało, no i tak to dostałem. Teraz postaram się to wyciągnąć i zobaczyć. A jak nie, no to zrobię tą samą stroną, tylko że będę wykręcał amortyzator, to mi się będzie wkręcać. No i dobra, zrobiłem tą samą stroną, po prostu włożyłem zgniotłem tutaj sprężynę od poduszki, bo jest strasznie duża ta sprężyna, trzeba ją mocno zgnieść. No i zrobiłem tak samo, tylko że po prostu założyłem tu imbusa pistoletem i wykręcałem, to więc to mi się automatycznie wkręcało i tyle, bo nie będę tutaj się z tym bawił, bo nie mam poduszki drugiej. Teraz by nas to zblokowało, jakbym chciał to wyciągnąć, a to by mi pękło czy coś, no to już byłoby koniec. Więc zrobiłem tą samą stroną i powinno śmigać. Dobra, sprężynę już mamy wymienioną, bierzemy się za lampy. No te jeszcze trzeba przepolerować, no ale w lepszym są stanie niż te. No ale po starej już wiemy, gdzie są mocowania. Tutaj, tutaj i tutaj. Więc do tych dwóch się dostaniemy. No ale do tego tutaj to trzeba ściągniemy sobie zderzak z przodu. Pokażę wam, jak przy tym Mercedesie C dwieście kompresor się to ściąga. Tutaj zderzak, widzicie? Tutaj sobie odkręciliśmy jedno, to już i tak jest zajechane, ale to jest jedna śrubka. Tutaj za nadkolem. Tutaj ją odkręciliśmy. I tutaj jest taki wsuwak. O, widzicie tutaj? Jest takie miejsce. I tutaj jest taki pin. On musi wejść. No i tutaj mamy dojście do lamp. Więc tutaj jak sobie to teraz odkręcę, to nie będę musiał w sumie ściągać całego zderzaka. Z drugiej strony zrobię tak samo, bo odkręcę tutaj tą śrubę, tą śrubę, tą śrubę i lampa mi powinna wyjść. No i tutaj jedna taka ciekawostka, wyciągnąłem tą lampę, tak jak mówiłem, po wykręceniu tych trzech śrubek. Tutaj nam troszkę lewo, prawo, trzeba pokombinować, ale wyjdzie bez ściągania całego zderzaka. No ale tutaj zobaczcie, musicie uważać, ono ma vacuum system. Tutaj się mieści. Ja już wam pokażę, widzicie? I ten vacuum system yy, prawdopodobnie działa do tego, żeby, że to ustawia pozycję światła, góra, dół czy coś takiego. Nie wiem, nigdy z takim czymś się nie spotkałem. Jeden z moich kolegów tak stwierdził, więc muszę mu wierzyć na słowo. Nie chcę was też w błąd wprowadzać, bo nie mam pojęcia, nigdy się nie spotkałem. Ale na pewno przestudiuję to w wolnym czasie, czy tak jest, czy tak nie jest. No i z tej strony już tak nie było łatwo. Widzicie tutaj. Chciałem to rozwiercić, bo z tamtej drugiej strony yy, był wkręt na dziesiątkę, nie?
Na, na dziesiątkę nasadkę. Z tej strony był chyba na Torxa, nie wiem, był tak skorodowany, że już nie widziałem nawet. Musiałem rozwiercić głowę, żeby się dostać. No i, a zobaczcie, w jakim stanie jest to, nie? No, auto ma dwadzieścia lat już, więc tutaj klient już został o tym poinformowany, że tego już nie złożymy z tym. To on sam mówi, a weźcie to jakoś tylko tak naprawcie, żeby to było ładnie i ten. No nie wiem, postaram się tutaj coś włożyć. Tutaj mam, widzę, że ma klipsy, więc pozarzucam tutaj na klipsy. Postaram się może tutaj dać, tutaj to jest dosyć zdrowe. To może dam po prostu śrubę na wylot, bo tutaj metal też jest zdrowy. Śrubę na wylot, albo jak nie, to po prostu na trytytkę ściągnę. Choć na trytytkę to będzie trochę druciarstwo, więc wolałbym dać raczej śrubę. Dam tutaj po prostu śrubę, taką fajną z podkładką, żeby był też łatwy dostęp. Dobra, jak to z używanymi rzeczami? Sprawdzimy przed złożeniem pierw, czy w ogóle to działa. <laughs> Nie no, działają. Możemy składać i wypolerować. Dobra, tutaj te łączenia nie będą idealne. No ale to takie klipsy metalowe tam były pordzewiane, one się poddały przy wyciąganiu. No ale nie ma lipy. Może być. Trzyma się. Dobra, biorę się tutaj za wyczyszczenie, za wypolerowanie tych lamp. No i dobra, jedną już mam wypolerowaną. No, wyszła nawet całkiem, całkiem. Można byłoby jeszcze, lepiej jeszcze można ją woskiem przejechać, ona wtedy tak fajnie się świeci, ale nie mam wosku, już mi się skończył. No ale teraz bierzemy się za drugą. No jest różnica, nie? Nie wiem, czy tak będzie widać, ale chciałem wam tutaj pokazać, jak fajnie widać teraz, co jeszcze musimy spolerować, nie? Jestem już na takim etapie, widzicie? To jest tak w miarę jasno, przejrzyście, a widzicie tutaj ten? O, widzicie? No i to znaczy, że jeszcze to trzeba spolerować. No i więc teraz się skupiam na tej części lampy, żeby ten osad taki szorstki ściągnąć z tego. No i dobra, Mercedes skończony. Ta lampa mi się wydaje, że jest bardziej też od środka troszeczkę przyżółknięta. No ale i tak jest o wiele lepiej niż było. Ładnie to poszło. A czego ja używam do polerowania? Powiem wam tak, tutaj ta gumeczka taka dosyć twardawa jest. Pierw jadę pastą G trzy. To jest taka oto pasta Farelcla, czy jakoś to się tak nazywa. Dosyć popularna jest ta firma w Anglii. To G trzy to jest pierwszy stage, no i do tego używam wody, co nie? Psikam sobie na reflektor, no i poleruję ten najgorszy syf, bo ona jest ten cutting, to jest ten pierwszy. No i potem to wycieram wszystko, jak już y, widzę, że ten cały ten syf taki zeszedł, co wam pokazywałem, no to potem wycieram i jadę G trzy, G sześć, tylko tą G sześć już jest na sucho, bez wody. No i potem trze szmatką i jeszcze na koniec czasami kładę wosk, ale do wosku też trzeba mieć czas, bo trzeba nałożyć wosk ładnie i zostawić tak na pół godziny, potem wosk zetrzeć i fajny daje taki efekt. I wosk też i zabezpiecza w jakimś stopniu, bo woda szybciej spływa, nie stoi.
No więc tak. Mamy tutaj Forda Transita Customa z dwa tysiące szesnastego roku. Zrobimy mu basic service, taki podstawowy serwis. I mamy do wymiany tak, klocki, tarcze z przodu, klocki, tarcze z tyłu i tylny prawy amortyzator. Powiem wam, że tutaj troszkę mi tak jakby serce przez chwilę zamarło, <laughs> bo zobaczcie, skrzynia jest pomalowana na czarno. Jeszcze nigdy się tak nie spotkałem, żeby przy tym tranzycie skrzynia była pomalowana na czarno. Zazwyczaj ma jasny kolor. I tak po prostu obkręciłem się i kątem oka zobaczyłem czarny. Myślałem, co to za wyciek? Myślałem, że to jest taki olej po prostu cieknie. No to nie, po prostu kolor skrzyni. Dobra, szybko wam pokażę, jak tutaj ściągnąć tarczę, bo już serwis zrobiłem. Tutaj wiadomo, kopyto schodzi, zacisk schodzi. Tutaj widzicie, w tych dziurach jest pięć śrub takich, które trzymają łożysko. Odkręcacie je, odkręcacie półoś. No i teraz i tak mamy do zmiany tarczę, więc yy, nie dbamy o starą, ładujemy młotkiem tutaj i to nam ładnie wyjdzie. No i zobaczcie, tak to tutaj wygląda, co nie? Tutaj potem to trzeba wyczyścić, trzeba uważać na czujnik yy, A B S-u. No i tutaj jest półoś. Tutaj to ściągnąłem, więc teraz obkręcam to tak, kładę na ziemię, odkręcam tutaj te śruby, trzynaście, no i zbijam tarczę w dół, nie, młotkiem. U-, uderzam młotkiem w tą stronę, no i tarcza nam schodzi. No i widzicie, już tarczę zbiłem. Tutaj, tutaj jest ta część, którą musicie włożyć i potem przykręcić z powrotem tutaj, na tymi, tymi śrubkami. Więc ją wkładacie nową tak, no i podwyższacie sobie, ja to daję zazwyczaj na takie dwa klocki i tutaj ustalam, no i skręcam. Dobra, przód już mam e, skończony, wziąłem się teraz za tył. Mówię, pokażę wam szybko, bo nie mam za bardzo czasu, ale chciałbym wam to pokazać. No to wiadomo, tutaj kopyto ściągamy, zacisk ściągamy, klocki y, wycią-, wyciągamy stare. No i tutaj jest ten tłoczek, co trzeba go wcisnąć. Y, I tutaj mam tarczę, co nie? Tą tarczę już jest z łożyskiem razem, to ściągnąłem, y, razem z łożyskiem, trzeba odkręcić. No i teraz trzeba rozkręcić te śruby. Jak rozkręcicie te śruby, no to trzeba tutaj coś wbić przycinak, bo to całe to jest tarcza. No i to ma nam zejść. Tylko ta flansza ma zostać razem z łożyskiem. Więc ja tutaj zazwyczaj odkręcam to, no i wbijam tutaj przecinak, powolutku przecinak, przecinak, no i to od-, odchodzi. No i już odseparowałem, e, tarczę tutaj od łożyska, widzicie? No i tutaj tym razem obeszło się bez przecinaka, nie musiałem tutaj wbijać przecinaka. E, było dosyć luźne, niezapieczone, bo zazwyczaj się zapieka tutaj, widzicie? Tutaj to łożysko.
Bo światełko już mi się kończy. No i dobra, klocki tarcze zrobione. Wszystko tutaj ładnie skręcone. To jest na czterysta dwadzieścia, tylko to jest w zależności, jaki jest rozmiar tej nasadki. Musicie sobie sprawdzić, ja sprawdzam na autodacie. No i amortyzator zrobiony. Tutaj do amortyzatora to łatwo wziąłem podnośnik tutaj pod tylnią belę. No i tutaj jedna śruba, nasad, nakrętka jest z drugiej strony. A tutaj jest e, gwint jest tam e, we frame'ie. Trzeba tylko tutaj odkręcić, potem przykręcić. Co my tutaj mamy? Audi S cztery, dwa tysiące piąty rok, no i z A B S-em, widzicie? I skid lights jest na desce. Zeskanujemy co i jak, ale wezmę go na rampę w razie czego. Zobaczymy, czy jest sygnał z czujników. No tutaj już klient naszykowany, przygotowany na robotę. Klucz do kół naszykowany, no mi się podoba. A co mi się jeszcze podoba? Dzisiaj byłem na kanale rano i zobaczyłem sto subów. Dzięki bardzo, że jesteście, fajnie, że oglądacie. Ostatnio dostałem komentarz pod filmikiem, że mam za dobre filmy, a za mało wyświetleń. No cóż, no trudno. Na początku tak jest. Mam nadzieję, że to się poprawi, a suby i wyświetlenia przyjdą. Ale dzięki, że wy jesteście. No i dobra, zeskanowaliśmy go tutaj. Mamy steering angle sensor, voltage supply terminal trzydziesty, i lewy i prawy e, sensor od A B S-u. Lewy, prawy tył. I zaraz o, ja sobie to sprawdzę w taki sposób, zobaczę w ogóle, czy, o, czy one w ogóle czytają te czujniczki. Come on. Advanced measurement. Tak, widzicie? Skupiamy się na tych czterech. Przedni lewy, przedni prawy, tylni lewy i tylni prawy. No i zazwyczaj jak ja to robię, kręcę kołem, no i nie czyta. Tył nie czyta nam. Z drugiej strony też nie. Teraz sobie przekręcimy z przodu. Widzicie z przodu pierwszy? Value się zmienia, nie? No to czyli, że czyta. No i teraz idziemy z drugiej strony. O, z drugiej strony automatycznie też się zaczęło kręcić, jak przekręciłem. No to czytają. No i teraz zobaczymy. Yy, zajrzę od spodu, czy nie ma jakichś zniszczeń wizualnych, jak gdzieś kabel przytarty czy coś. Jeśli nie, no to prawdopodobnie będą to czujniki. Yy, tutaj tył jest obniżony, widzicie? Ktoś tutaj już się bawił. Amortyzatory, yy, sprężyny, ale to nie o to chodzi. Tutaj jest ten yy, czujnik, tam go widzę. Widzicie go tam? No i to ja nie widzę, raczej to mi się wydaje, że ten czujnik będzie wywalony. A tylko, że teraz tutaj patrzę, gdzie on idzie i powiem wam, że jest nie za ciekawie, bo on wchodzi tam.
Czyli, że będzie go trzeba od środka, od pasażera tylnie drzwi otworzyć i ściągnąć y, te panele i wykładzinę. No ale tutaj to postawimy na czujniki. Będą czujniczki do wymiany. Mamy tu Toyotkę Aygo, dwa tysiące szesnasty rok. No i mm, klient narzeka, że już sprzęgło mu się skończyło. Nie wiem, zaraz zobaczymy. Chyba tutaj jest e, na lince, to może spróbujemy mu podciągnąć. No, pedał tak dziwnie chodzi. Dobra, zaraz weźmiemy na rampę, zobaczymy. E, no i tutaj jest ta linka. Spróbujemy ją troszkę podciągnąć. Ale to mi się wydaje, że raczej będzie skrzynia do zrzucenia, bo on dosyć ciężko chodzi, ten pedał. To ten wybierak, to ramię, mi się wydaje, że jest trochę przypieczone. Nie chcę wam zasłaniać, ale mam nadzieję, że ją widzicie tutaj. Ale co jeszcze tutaj znalazłem? Kapnęło mi coś na głowę. Gdzieś płyn chłodniczy cieknie. Zobaczcie, co tutaj jest. Widzicie, jak ta chłodnica jest zgięta? Gdzieś przyfasolił to ostro. I zobaczcie, nawet wiatrak jest pęknięty cały. Tutaj normalnie ten dół jest wygięty. Nie wiem, czy tak będziecie widzieć. On normalnie zgiął tą chłodnicę. Nieźle. Powiem wam, że tak, tutaj było uderzenie, bo widzicie tutaj, całe to jest zgniecione. Ten spornik jest mega zgnieciony. Tutaj on gdzieś ładnie uderzył. Tutaj też deczko podgięty. Ale co najlepsze, to wam pokażę. Zobaczcie, to było świeżo malowane jest. Widzicie? O, zobaczcie to. Takie się robi patenty. Mógł to bardziej przymalować. Co najlepsze, tak jest z dwóch stron. See? No i tak, powiem wam tutaj tak, że ten pedał sprzęgła musi być w, taki, w takim samym y, poziomie jak y, pedał hamulca. No i tak zrobiłem go, nie? Jest, wyrównałem, no to zluzowałem delikatnie go, tak dwa razy obkręciłem tam y, nakrętkę na tym kablu, ale to nic nie dało, on i tak chodzi, tak ciężko chodzi. Mi się wydaje, że tam jest taka łapa w środku w skrzyni, ona w takich tulejkach siedzi i tam jest zapieczone. E, parę razy tak miałem przy Oplu. Nie, tak, no, przy którymś Oplu. Więc tutaj to i tak będzie trzeba raczej zrzucić skrzynię. Sprawdzamy sobie bateryjkę tej przy B M W trójeczce z dwa tysiące szóstego roku. No i co nam wyjdzie? Uuu, replace battery. No, bateria jest spadnięta. Bateria jest tutaj w bagażniku z prawej strony pod takim panelem. No i tak, co tutaj mamy do wymiany? Starter system jest dobry i ładowanie jest, więc bateria nam zdechła.
Kolejny pacjent to jest Ford Transit, dwa tysiące szósty albo siódmy rok, dwa dwa e, silnik. No i mamy tutaj do wymiany wysprzęglik, jak widzicie, wysprzęglik i wymienimy pompkę sprzęgła, no bo płyn nam cieknie. I klient narzeka na to, że em, rano jak wsiada do samochodu, no to e, pedał mu wpada e, na dół, pedał sprzęgła mu wpada do samego dołu. No i musi go przepompować parę razy. No to już teraz tutaj wiemy, bo wyczyściłem to wczoraj, nie? Bo to było ogólnie wszystko olejem zawalone, więc wyczyściłem to wczoraj. No i mówię, zostawię na całą noc. No i zostawiłem na całą noc, no to już jestem święcie przekonany, że to jest wyciek z wysprzęglika, ale wymienimy też i pompkę, bo tam jest pompka, wyrabia się przy tych transitach. Potem wam pokażę, taki ćpień plastikowy się wyrabia i pedał ma dosyć duży luz. Ale to wam pokażę, jak będę wymieniał. Na razie wyjeżdżam skrzynią i ten, nie będę wam pokazywał, jak tutaj to będę robił, bo to trzeba wał, tutaj te sanki, już kiedyś chyba pokazywałem w odcinku, więc nie będę marnował czasu i nie przedłużał odcinka, więc wy, wyjadę tą skrzynią szybciutko. Powiem wam tak, no i yy, niespodzianka z rana, lubię takie niespodzianki. Tutaj dokręcając nowy wysprzęglik, yy, gwint się poddał w tym, yy, ale to jest cały case do skrzyni, więc no tutaj nie da rady. Nie będziemy teraz wymieniać case'a, nie? Nie wiadomo, jaki przyjdzie stanie następny. Ten, ten już był wymieniany, bo tutaj był wpiew pęknięty, to ten już jest używany. No i mm, poddał się tutaj. Dokręcałem wszystko tak jak trzeba kluczem dynamometrycznym. No i gwint poczułem, jak, jak mi puścił. To mówię, na pewno tego tak nie zostawię, bo to będzie powodować problemy w przyszłości. Więc no jedna opcja, która tylko wchodzi tutaj w rozwiązanie. Wziąłem tak, to jest gwint szóstka, więc wziąłem wiertełko siedem i pół, rozwierciłem wiertełkiem siedem i pół pod gwint ósemkę, nagwintowałem na ósemkę. Tutaj rozwierciłem dosyć delikatnie, tylko y, dziurę powiększyłem w wysprzęgliku, żeby mi teraz ósemka śruba weszła. Ósemka śruba mi wejdzie. No i, i ładnie to skręcimy, tak jak trzeba. No. Troszkę rzeźby z rana, ale to nic nie poradzimy. Taka rzeźba to nie rzeźba, trzeba to naprawić. Nic tutaj nie poradzimy, no. To jest jakiś taki materiał dosyć miękki, nie wiem, czy to jest aluminium, czy coś, taki jakiś dziwny stop, ale to jest mega miękkie. Tutaj zalecam dokręcać to kluczem dynamometrycznym, bo łatwo przekręcić. No i dobra, mamy tutaj tego transita. Mm. Teraz będziemy brać się za tą pompkę sprzęgła, tam już wysprzęglik zrobiłem. Jak widzicie, to jest taki brakiet na dwie śruby. To jest dolna i na górze jest jeszcze jedna, ale ciężko mi, żebym wam to pokazał, raczej nie zobaczycie. O, jest. O, widzicie? Te dwie, ona się trzyma tutaj na tych dwóch i tutaj chodzi na takim tłoczku plastikowym. No i dlaczego to wymieniamy? Widzicie tę górną część tego tłoczka? Postaram się wam pokazać. O, zobaczcie, jaki to ma luz. I to się wyrabia właśnie.
Bo jest plastikowe, nie? I to jest naprawdę bardzo duży problem. Dużo razy to robiłem właśnie z tego powodu, że to się tak wyrabia. Raz to już tak w ogóle się wyrobiło, że aż się przetarło, nie? No, ale to więc tak, tak będziemy go tutaj wyciągać. Z tej strony sobie tą zawleczkę wyciągniemy tutaj od tego tłoczka, żeby wyciągnąć tego tłoczka. Tutaj ściągniemy z tych dwóch śrub. No i mamy jeszcze tutaj dwa przewody. Ten przewód od zbiorniczka i tutaj e, przewód, który idzie do wysprzęglika. Tam jest taki klip, trzeba go wyciągnąć i ten przewód wyciągnąć. No. Mówi się łatwo, trochę ciężej z robotą. <laughs> No i dobra, wyciągnąłem już tą pompkę. I zobaczcie, widzicie, o co mi chodzi? To jest naprawdę nagminny problem przy Fordach Transitach, tych starszych dwa tysiące pięć, sześć, siedem. I robiłem tego dosyć dużo. Jest tak wyrobione, nie? Jak to czyli, że jak macie od góry taki duży luz na pedale sprzęgła, zanim poczujecie, że coś w ogóle wciskacie, to przypatrzcie się na pompkę, nie? Prawdopodobnie to będzie to. To ten tłoczek tutaj na górze jest wyrobiony. Ale to chciałem wam pokazać nowe. Nowy właśnie przyszedł. I co najlepsze tak, zobaczcie, przed, przed włożeniem nowego przyjrzyjcie się tutaj, nie ma tutaj gwintu, nie? A tam są takie śruby, takie jak wkręt. Zaraz wam pokażę. No i właśnie ona tak wygląda. Widzicie? I co ja robię przed włożeniem? Yy, przed włożeniem wkręcam, yy, robię sobie gwint tą śrubą, tą samą śrubą. Robię w nowym po prostu gwint, żeby potem yy, nie męczyć się na samochodzie, bo uwierzcie mi, pierwszy raz jak to będziecie wkręcać, to będzie taki opór, że na samochodzie tam nie macie miejsca, bo są pedały obok siebie, jest drążek kierowniczy, jest wszystko i naprawdę uwierzcie mi, że nie będzie tam miejsca. I druga sprawa, tam się musicie przyjrzeć, tam jest taki, yy, taki metalowy plate i on ma tam wycięcia, nie? I w te wycięcia wchodzą te zęby i ten ząb tutaj się blokuje, widzicie na górze, ma taką wsówkę i tutaj ma wsówkę z tej strony. I tutaj z tej strony ma wsówkę, więc tam się potem, jak będziecie to kiedyś robić, to na pewno to zobaczycie, nie, o co mi chodzi, że on musi pierw tak wejść i musicie go wsunąć i wtedy dziury wam się zgrają na śruby. No i dobra, gwint już sobie zrobiłem, tak jak mówiłem, wkręcałem tą śrubą, tą samą śrubę wziąłem, wkręciłem normalnie grzechotką tu i tu do samego końca, potem to powtórzyłem jeszcze raz, żeby było łatwiej. No i teraz zobaczcie, jest o wiele łatwiej, nie, bo mi się wkręca. Więc zróbcie to sobie przed założeniem, a uwierzcie mi, że wasze życie będzie łatwiejsze. Mamy tutaj e, Audi z dwa tysiące szesnastego roku, V sześć, e, S-Line Quattro.
I mamy tak, wyciek wody dziś delikatny. Tutaj coś już delikatnie widzę, ale to musimy dokładnie sprawdzić, gdzie cieknie. sześćdziesiąt jeden tysięcy auto przejechane. Do tego użyjemy takiego zestawu. Napompujemy i zobaczymy, skąd cieknie. Ale to, to jest S-Line. Fajne wyposażenie w środku, naprawdę. Fajne te, te Audicy. Choć ja osobiście no nie kupiłbym Audi, nie wiem, jakoś tak. To nie mój typ. Bardziej preferuję Mercedesy. Ale to co kto lubi. No i tak, dobra, sprawdzamy ten wyciek wody. Tutaj chcę wam pokazać. Widzicie? To jest pompa wody. Jeszcze poczekam, aż się nam zagrzeje, bo tutaj jest pompa wody, ale też i ym, koło pompy wody jest taki plastikowy, taka plastikowa zabudowa, chyba z czujnikiem temperatury. I teraz nie jestem tak do końca pewny, czy to cieknie z pompy wody, czy to cieknie z tej plastikowej obudowy. Ta obudowa jest taka, my to nazywamy water housing, ale tutaj to mi się raczej, prawdopodobnie mi się to wydaje, że to będzie tutaj z pompy wody. Widzicie stary taki znak po płynie chłodniczym na lustereczku? No i to cieknie. A co to za cyferki tutaj Audi ma? Ktoś wie? Nie wiem, czy pamiętacie tego Land Rovera, co był u nas na żaróweczki i na D P F, więc właśnie teraz yy, wypaliłem mu D P F i przyjechałem, nie przejechałem się dużo, może ze dwadzieścia kilometrów powiem wam, ale tutaj był limit czterdzieści i od czterdziestu gramów już się pojawia informacja tutaj na desce. No i wypaliłem i ma spaść poniżej sześciu gramów. No i spadło mi poniżej sześciu gramów, teraz mnie prosi, żebym się zatrzymał, wrzucił na park, włączył stacyjkę. Więc właśnie to zrobiłem. No i teraz tutaj komputer sobie liczy, pewnie to programuje. No i D P F-ik wypalony. Nie miałem wam jak pokazać, bo tak jechałem sam, musiałem jeszcze z komputerem na autostradzie, z telefonem, słabo by to było, słabo by to wyglądało. Dobra, teraz muszę włączyć stacyjkę. No tak, informacja już nam tutaj znikła, nie? O D P F, więc powinno być wszystko w porządku. Teraz muszę znowu wyłączyć stacyjkę. Teraz muszę ją znowu włączyć. No i teraz mi się pyta, czy chcę usunąć wszystkie kody. No to tak, no bo kod był. No i muszę znowu wyłączyć stacyjkę. Teraz muszę ją znowu włączyć. No i usunęło wszystkie kody. No bo jeden kod był na temat D P F-u, że jest e, za dużo. No i muszę znowu wyłączyć stacyjkę. Co ten Land Rover? No i to wszystko. Procedura zakończona. D P F-ik wypalony.